Posiedzenie, ponieważ mamy kworum, mamy 19 osób, czyli to jest wystarczająca ilość osób. Witam wszystkich, nie będę wymieniał po kolei. Oczywiście z panem prezesem zarządu Piotrem. Piotr, gdzie ty jesteś, Piotrze? A, tu jest, aha. Schowałeś się.
Bo latarnią najciemniej, nie?
Okej. Wszystkich pracowników, wszystkich Państwa. Stwierdzam kworum i ważność obrad, bo musi być co najmniej 19 przedstawicieli uczestników związku. Porządek obrad Państwo dostaliście. Czy kto jest za przyjęciem, czy uwagi są? Jeżeli nie ma, kto jest za przyjęciem porządku obrad? Dziękuję bardzo. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Porządek obrad przyjęliśmy jednogłośnie. Punkt trzeci. Przyjęcie protokołu z poprzedniego posiedzenia. Czy są jakieś uwagi do protokołu z poprzedniego posiedzenia? Jeżeli nie ma, kto z Państwa jest za przyjęciem protokołu? Dziękuję bardzo. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Protokół został przyjęty jednogłośnie. Punkt czwarty. Rozpatrzenie i głosowanie nad projektami uchwał. Druk nr 36. Projekt ustawy w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Związku Powiatowo-Gminnego Wielkopolski Transport Regionalny na lata 2025-2029. Pani Główna Księgowa w krótkich żołnierskich słowach Państwu przedstawi ten punkt.
Witam Państwa wszystkich. Tu, teraz lepiej będzie tak. Dzisiaj mamy dwie uchwały finansowe do podjęcia, które są konsekwencją przyjęcia znaczy podpisania porozumienia z powiatem szamotulskim. Dlatego zaszła konieczność zwiększenia planu naszego finansowego w obydwu rozdziałach w paragrafie 23, 3.20 dotacja celowa otrzymana z powiatu na zadania bieżące realizowane na podstawie porozumień między jednostkami samorządu terytorialnego. Plan finansowy dzięki temu w związku wzrośnie o 115 499 zł. Kwota ta w planie jest podzielona między Między dwa rozdziały, czyli rozdział dział transport i łączność, rozdział lokalny transport i łączność, tak jak powiedziałam, w klasyfikacji budżetowej 2320 i tutaj zwiększamy o kwotę 106 763 tysiące złotych i w rozdziale w tym administracyjnym, czyli w pozostałej działalności administracji publicznej zwiększamy plan dochodów o kwotę 8736 zł. Ta sama kwota zostaje przeniesiona oczywiście po stronie wydatku, żeby nasz budżet nadal był zrównoważony. I w związku z tym zachodzi konieczność zmiany naszego WPF-u, wieloletniej prognozy finansowej, żeby zachować zgodność wymaganą artykułem 229 ustawy o finansach publicznych, bo zwiększa się cała wartość naszych dochodów i wydatków i to tyle.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania do głównej księgowej, może do dyrektora czy do mecenasa? Jeżeli nie ma, to przechodzę do głosowania. Kto z Państwa jest za przyjęciem tej uchwały? A może ją przeczytam nawet. Pan Tadeusz, dobra, całość.
Za. Jesteśmy za.
Dziękuję bardzo. To świadczy o waszym, nawet nie zaufaniu, ale o waszej świadomości tego, przeczytaliście, wiecie, co jest.
No, czytamy te dokumenty.
Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Uchwała została przyjęta jednogłośnie.
To dwa w jednym by było?
Tak. Przechodzimy do punktu następnego, podpunktu, druk numer 37. Projekt w sprawie zmiany planu finansowego. I znowu bardzo proszę panią główną księgową związku.
I to jest to samo, co powiedziałam przed chwilą, czyli zmieniamy plan finansowy o kwotę 115 499 zł w związku z podpisaniem porozumienia z powiatem szamotulskim i podział, tak jak powiedziałam przed chwilą.
Bardzo dziękuję. Jak państwo słyszycie, przypominam, te zmiany są związane z powiatem szamotulskim, wszystkie w tych planach finansowych. Kto z państwa jest za przyjęciem tej uchwały? Dziękuję bardzo. Kto się wstrzymał? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Uchwała została przyjęta jednogłośnie. I podpunkt trzeci. Drodzy Państwo, w życiu tak bywa, że Nabieramy określonego wieku, doświadczenia, dojrzałości i taką dojrzałość osiągnął pan wicestarosta, czyli wiceprezes Związku WTR, wiceprzewodniczący zarządu. No ale w związku z tym, że też prowadzimy postępowanie, żeby pan wicestarosta mógł otrzymać emeryturę, musi rozwiązać umowę o pracę na chwilę chociaż i musi dokładnie to samo zrobić także w tym związku. W związku z tym będę prosił Państwa o przegłosowanie tej uchwały. Oczywiście potem będziemy mieli następną uchwałę, żeby go, pana Tomasza, wybrać z powrotem na to samo stanowisko, ponieważ wraca też później na stanowisko wicestarosty. No ale takie są przepisy i tak to się stało. Czy jakieś pytania są do pana wicestarosty, czy do mnie? Ci, którzy mają podobny wiek, to rozumieją, ci, którzy są bardzo młodzi, zazdroszczą. Bardzo proszę, Dominik.
Zazdrościmy, zazdrościmy.
Mam jedno pytanie, kiedy będzie kawa z tej okazji?
Kawa już jest. Cała reszta możemy w czwartek się, Dominik, zobaczyć. Będziemy się widzieć w czwartek, więc wypijemy kawę.
Jak wróci do pracy.
Rozumiem, że pan Tomasz będzie z nami, tak? Tak. Chodzi o tą kawę taką emerytalną.
A to nie, to się spotkamy jeszcze innym razem. No wie, to jak musi dostać tę emeryturę, żeby go było stać na tą kawę.
Wiecie co, ci w moim wieku mają emeryturę.
Pan wicestarosta
Ale nie wszyscy.
ma już parę lat, nie bierze emerytury, chociaż mógłby, ale przyszedł taki czas, że uważamy, że powinien. Ja też już mam wiek emerytalny, ale ja... Zobaczcie, każdy oddział ZUS-u ma swoją politykę. Jeden daje, a drugi na tych samych zasadach nie daje. W związku z tym stwierdziłem, że dlaczego ja mam tylko dostawać, Tomasz też powinien dostawać, zasłużył i dopełnimy wszelkich obowiązków, które wymaga ten oddział ZUS-u, który jego obsługuje akurat, tak? Kto z Państwa jest za przyjęciem tej uchwały? Dziękuję bardzo. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Uchwała została przyjęta jednogłośnie. Tu kolega powiedział, że głosował za, ale się nie cieszy.
Komunikaty. Ktoś by chciał złożyć jakieś oświadczenie? To pan dyrektor, bardzo proszę.
Podczas ostatniego zgromadzenia powiedziałem, że nie wiadomo, co będzie, ponieważ brakuje pieniędzy w ramach Funduszu Rozwoju Przewozów Autobusowych. Dzisiaj chciałem już uspokoić wszystkich Państwa. W piątek dostaliśmy oficjalne pismo z Wielkopolskiego Urzędu Wojewódzkiego, że nasz wniosek został przyjęty na 9 milionów 600. Ponadto wspomogliśmy 3 gminy uczestników związku w dofinansowaniu linii organizowanych przez gminy wiejsko-miejskie. To jest kolejne 4 miliony, czyli możemy powiedzieć, że łącznie uczestnicy związku zgarnęli z puli 55 milionów 13 milionów złotych. Więc zaraz na początku lutego na pewno będziemy organizować, może gdzieś tam w połowie lutego, zgromadzenie, w którym przedstawimy nowy plan, który także umożliwia jak gdyby uruchomienie nowych linii. Niestety problem jest taki, że biorąc pod uwagę wymagania konkursu, musieliśmy usunąć blisko 10 linii przebiegających wzdłuż drogi krajowej 92. To jest tak dziś 1 100 000 w plecy. Ponieważ wojewoda powiedział jasno, że wszystkie porozumienia i bądź przyjęcie do związku musi być na dzień złożenia wniosku. Również jak gdyby zgodnie z nowymi regulacjami poszkodowane są gminy przygraniczne, czyli gmina Trzciel i gmina Miedzichowo, ponieważ jasno powiedziano, że dofinansowanie z FRPA mogą się ubiegać tylko i wyłącznie linie, które w całości przebiegają w województwie wielkopolskim. Więc powiem, że w dobie, kiedy chcemy się integrować w ramach Unii Europejskiej, pozostawianie granic na poziomie województw wydaje mi się wielkim niezrozumieniem, tym bardziej, że potrzeby mieszkańców są, żeby dojechać do najbliższego ośrodka miejskiego, a nie jechać na przykład do Zielonej Góry 120 kilometrów, bo to jest województwo lubuskie. I tu jeszcze dla pana Tadeusza Czajki, dla wójta Dopiewa i też dla pana prezydenta pewne wyjaśnienie. Chcieliśmy zaraz po feriach ruszyć z pilotażem. No niestety diabeł tkwi w szczegółach. Okazuje się, że telefony komórkowe będące na wyposażeniu kierowców nie mają funkcji czytania NFC, a więc szukamy nowego rozwiązania, które pozwoli uruchomić ten pilotaż. Mam nadzieję, że od 30 marca będziemy mogli z pilotażem.
Bardzo proszę skrótami nie
Inaczej, że odczytywanie karty zbliżeniowej przez telefon komórkowy. O, bo to było, chcieliśmy w najprostszy sposób załatwić możliwość honorowania karty PK na liniach łączących Buk z Poznaniem wzdłuż drogi wojewódzkiej 307. Ale jak gdyby cały czas pracujemy, szukamy rozwiązania. Mam nadzieję, że 30 marca jednak ruszymy z tym pilotażem. Także dziękuję z mojej strony. Tyle.
Dziękuję bardzo, panie dyrektorze. Ja bardzo bym prosił o drobną informację na piśmie. Może uda nam się na Komisji Wspólnej Rządu i Samorządu zwrócić uwagę odpowiedniego ministra do tego problemu, a przynajmniej też ministrowi spraw wewnętrznych powierzymy sprawę do realizacji, tak żeby to miało ręce i nogi. Nam nie może być tak, że mówimy o wykluczeniu transportowym, a potem nam się robi takie numery. Dokładnie. Okej.
Tam kolega.
Bardzo proszę.
Chciałbym ustosunkować się do tego, co pan dyrektor tutaj powiedział, jeżeli chodzi o gminę Miedzichowo. Specyfika naszej gminy polega na tym, żeby dojechać do poszczególnych miejscowości. Nie mamy innej drogi, tylko musimy przejechać przez województwo lubuskie i gminę Trzciel. Nie ma innej możliwości. Więc samo podejście już tutaj wojewody, ja protestowałem, szczerze mówiąc, też wysłałem pismo odpowiednie, ale tutaj myślę, że jako związek powinniśmy zareagować, bo to jest po prostu dyskryminacja tych gmin położonych właśnie na granicach województw, a żeby chociaż było inne połączenie, nie ma, absolutnie nie ma. I dzieciaki muszą do szkoły przyjeżdżać do naszych szkół przez gminę Trzciel i województwo lubuskie. Nie ma innej możliwości. Dziękuję.
Okej, dzięki za ten głos. Spróbujemy na Komisji Wspólnej jako Związek Powiatów, wystarczy chyba ja, nie? Żeby tam coś powiedzieć do pana ministra i zwrócimy uwagę. Przechodzimy do następnego punktu, interpelacje i zapytania. Nie widzę, wolne głosy i wnioski. Nie widzę.
Bo tutaj się nie zobaczy, kurde.
Ale pomyślałem o tym.
W takim razie.
Zamknięcie posiedzenia, już mogłem patrzeć w tą kartkę. Moi drodzy, bardzo wam dziękuję. Zobaczcie, zrobiliśmy te trzy punkty, które były ważne dla Szamotuł, ważne były dla Tomasza i ważne były dla nas jako dla tych, którzy są w tym związku, którzy chcą coś zrobić. Także życzę wam wszystkiego dobrego w nowym roku. Życzę nam wszystkim, żeby nam się udało te pieniądze zdobyć na dofinansowanie. I dziękuję bardzo wszystkim.
No.